Dzień dobry, zdaje się, że już nas słychać. Na pewno nas widać. Także witamy wszystkich.
Dzień dobry.
Jest godzina 9:58, 18 marca 2022. Piękna pogoda na zewnątrz. Mam nadzieję, że wszyscy będą mieli wspaniały dzień. Poczekajmy jeszcze 2 minutki i będziemy rozpoczynać nasze krótkie 25-minutowe spotkanie. Mam nadzieję, że mniej więcej w takim czasie się zmieścimy. Z tej strony Wojtek,
A ja mam na imię Michał.
czyli łącznie grupa 4BIM i będziemy dzisiaj opowiadać na temat zarządzania BIM i tym, jak osiągnąć zgodność z ISO 19650 przy użyciu Plannerly. Tak, to jest pierwszy odcinek z serii 6 webinariów. Będą się odbywać co 2 tygodnie. I tak to wygląda, że w naszej branży budowlanej BIM jest wyzwaniem, zdecydowanie. A wiele zespołów ma wiele różnych pomysłów na to, ile tego BIM-u powinni zrobić, kiedy powinni to zrobić i dlaczego, jaki jest cel. Przy tych różnych opiniach czasami duplikowany jest wysiłek. Tak jak w tym przykładzie, w którym mamy 4 różne zespoły potencjalnie modelujące to samo. Dlatego, że w różnym czasie może się pojawić wiele wyzwań.
Przykładowe wyzwania. Począwszy od niepełnego zrozumienia wymagań do podziału pracy, które może powodować kolizję. A te z kolei kończą się realnym zwiększeniem pracy, no i sporymi trudnościami w komunikacji.
Jednocześnie na białym koniu wjeżdża norma ISO 19650, która naprawdę pomaga specjalistom naszej branży. Nareszcie ujednolicone zostają pojęcia, podejście, oczekiwania i ramy zarządzania informacjami. I to bardzo ważne, aby wszyscy mówili o tych samych wymaganiach i w ten sam sposób. To jest właśnie sedno tej normy ISO 19650.
W normach znajdziemy świetnie wyjaśnione procesy i elementy, które muszą wystąpić na różnych etapach projektu. 8 kroków normy ISO 19650 jest rozbite na powyższych diagramach.
I każdą z tych aktywności procesu opisujemy też w ramach podręcznika ISO 19650 dostępnego na naszym blogu na stronie www.g4bim.pl.
W konsekwencji mamy wiele dokumentów, które mogą być wymagane. Są one tworzone przez różne zespoły na różnych etapach projektu. Obejmują OIR, PIR, EIR, AIR, BEP, matrycę odpowiedzialności, TIDP, MIDP, wykresy RACI, no a także wiele, wiele innych.
I jeśli czujecie się w tym momencie już przytłoczeni, to nie jesteście jedyni. Jest wiele osób, wiele zespołów, które czuje dokładnie to samo. Więc nie martwcie się, jesteście we właściwym miejscu, a my jesteśmy tutaj po to, aby Wam pomóc. I mamy pod ręką świetne wskazówki i dokumentację, która jest dostępna dla Was za darmo.
Tak więc jak możemy pomóc? Przyjrzyjmy się przepływowi pracy, który możemy zaplanować w Plannerly. Zaczynając projekt w Plannerly, masz do wyboru, których szablonów chcesz użyć na start, aby na tej podstawie uzupełniać lub tworzyć własne dokumenty.
Dostarczamy wiele bibliotek, niezależnie od tego, czy jest to abstrakcyjna geometria, czy szczegółowe wymagania informacyjne.
Możesz także przefiltrować wszystkie te wymagania i wydrukować je tak, aby stały się dokumentami kontraktowymi.
Ok, to naprawdę bardzo szybki pogląd tego, co dopiero zamierzamy omówić dzisiaj i pokazać. Ale najpierw, zanim, mamy dla Was krótką ankietę i aby wejść do tej ankiety, możecie albo sobie zeskanować ten kod QR, który widzicie na ekranie, albo wejść na stronkę slido.com i wpisać ten tutaj numer i będziecie mogli wziąć udział w naszej ankiecie. Pytanie, czy używasz już ISO 19650? Czekam teraz, powiedzmy, 20 sekund na pytania. Na odpowiedzi znaczy.
19, 18. <laughs> No, zmieniało się, zmienia.
O, jest coraz lepiej. Jest też jakiś jeden Jedi.
Mamy Jedi.
Super, na to czekaliśmy. Dobra, powiedzmy, że to już. Widzimy, że mimo wszystko większość naszych uczestników już coś wie na temat ISO 19650 i już zaczynają poszerzać swoją wiedzę. Więc mam nadzieję, że z nami będzie Wam tylko łatwiej.
Też byłem ciekaw, czy znajdziemy jakiegoś Jedi dzisiaj.
No jest. Ok, idziemy dalej.
Dobra, to teraz już zaczynamy na serio. Dwa główne elementy, przez które będziemy dzisiaj przechodzić, to szablony, czym są, dlaczego są ważne oraz w jaki sposób są uwzględniane w przepływie pracy.
Pierwszym z szablonów są organizacyjne wymagania informacyjne. Wymagania organizacyjne to wymagania właściciela, czy też zamawiającego. I tutaj określa się strategię i tak naprawdę co skłania nas, aby wstawać rano z łóżka do pracy. Każda firma jest inna, więc te wymagania też będą inne, na przykład dla firmy technologicznej i operatora kasyna.
Tak, a firma technologiczna może być zainteresowana przedstawieniem bardzo ekologicznego, przyszłościowego podejścia w zarządzaniu obiektem, podczas gdy na przykład operator kasyna będzie koncentrował się na otwarciu budynku, być może na doświadczeniach klienta i ścieżkach przejścia przez budynek. Jeśli zarejestrujecie się przy pomocy linku, który właśnie udostępniamy teraz na czacie, uzyskacie dostęp do szablonu, który pomoże zespołom w określaniu wymagań organizacyjnych. Już to udostępniamy.
Tak, czyli właśnie teraz na czacie wrzucam link, przez który można się zarejestrować do Plannerly, jeśli jeszcze ktoś nie ma tam konta. Bardzo jest ważne to, żeby przez ten konkretny link się zarejestrować. I tak, podczas każdego z naszych kolejnych webinariów też będziemy udostępniać kolejne przetłumaczone na polski szablony dokumentów normy ISO 19650. Ok, idąc dalej, mamy wymagania informacyjne projektu, czyli PIR. Być może zamawiający realizuje różne typy obiektów lub projekty dotyczą różnych okoliczności. Na przykład remont budynku i nowa budowa będą, o, bardzo bym prosił, żeby się tam uczestnicy nie wypowiadali w trakcie. <laughs> Jak mówiłem, nowa budowa i remont budynku będą wymagać różnego podejścia do zarządzania informacjami. To jest coś, co właśnie rejestrują wymagania informacyjne typowych projektów.
I tak, mamy na to szablon. A następnie mamy eksploatacyjne wymagania informacyjne AIR. One też zależą od typu zasobu lub budynku. Może to być cały obiekt lub element wewnątrz budynku, na przykład pompa. Różne obiekty będą wiązać się z różnorodnością aktywów.
Umiejętność skoordynowania tych wymagań informacyjnych i zrozumienia, czym one są w zakresie konserwacji i bieżącej kalkulacji kosztów cyklu życia obiektu, jest naprawdę ważna. A czy mamy do tego szablony? Tak. Mamy listę potencjalnych aktywów i niekończącą się listę wszystkich elementów, które możemy znaleźć w budynku.
Jeśli chodzi o... O, to nam przeskoczyło troszkę, <laughs> już jesteśmy.
Co daleko?
Jeśli chodzi o wymagania wymiany informacji, EIR, to jest to tylko połączenie wspomnianych wcześniej wymagań organizacyjnych, aktywów i informacji o projekcie. To dokument, który staje się elementem kontraktu. Zamawiający rozsyła ten dokument potencjalnym uczestnikom projektu w ramach przetargu. Ma określić sposób podejścia do projektowania i realizacji projektu.
Oczywiście mamy na to szablon, ale w idealnym świecie możesz skorzystać z wymagań organizacyjnych, eksploatacyjnych i tych typowych projektów własnej firmy, aby na tej podstawie określić specyficzne dla Twojego projektu wymagania wymiany informacji.
Zgadza się. A kiedy zaczynamy projekt, pojawia się koncepcja testowania. Dzięki temu upewniamy się, że jesteśmy gotowi do realizacji projektu. Mamy więc listy kontrolne i możliwość sprawdzania wymagań, na przykład czy CDE, Common Data Environment, jest uruchomione i czy przepływy pracy są odpowiednie.
Wszystko, co może pójść nie tak, powinno znaleźć się w tak zwanym rejestrze ryzyka. Możemy przemyśleć i udokumentować niektóre zagrożenia, z którymi możemy się spotkać i ustalić tak zwane środki łagodzące te zagrożenia. Tym samym upewniamy się, że jest to zamknięta pętla, a nie tylko lista kontrolna, w której ktoś stwierdza, że tak, mamy problem. I na to również mamy szablon.
I dalej mamy plan realizacji BIM, BIM Execution Plan. To jeden z najczęściej omawianych dokumentów. Mamy do tego szablon, ale zasada jest taka, że jest on podzielony na dwie części. Pierwszy dokument to wstępna odpowiedź na wymagania zamawiającego, a drugi to jego kontynuacja i tak naprawdę ulepszona wersja po podpisaniu kontraktu. Tutaj określamy wszystkie procesy i szczegóły realizacji prac.
Kolejne dokumenty to tak zwane TIDP i MIDP, czyli Task i Master Information Delivery Plan, czyli mówiąc bardzo skrótowo, jest to lista zadań. Każdy zespół zadaniowy, któremu przydzielono określoną czynność lub określone zadania do wykonania, układa swoją listę rzeczy do zrobienia. Układa sposób, w jaki zamierzają wykonać, a następnie dostarczyć te zadania.
I to byłby plan dostarczania informacji o zadaniu TIDP. Następnie główni wykonawcy mogą stworzyć tak zwany główny plan dostarczania informacji MIDP, czyli ogólny zbiór określający dokumenty niezbędne do realizacji projektu. I tak się składa, że mamy na to szablon.
Następnie mamy wykresy RACI. Jak przypisać odpowiedzialność zespołowi i członkowi zespołu. Z kim się konsultować, kogo informować o bieżących postępach lub rezultatach pracy. RACI określa odpowiedzialność za ukończenie, dostarczenie, wymóg konsultowania i informowania w odniesieniu do konkretnych podpunktów procesu i to naprawdę ważne, aby mieć nie tylko listę zadań, ale też upewnić się, że są one przypisane do odpowiednich zespołów.
Taka matryca odpowiedzialności to też jest właśnie esencja Plannerly. Właściwy zespół wykonuje pracę we właściwym czasie, przez właściwych ludzi, z właściwych powodów. Określamy, kto, co robi, w jakim celu i w jakim momencie. W Plannerly możemy to udokumentować i wizualnie komunikować innym uczestnikom projektu.
Ostatni krok to wyciągnięcie wniosków. No to pięta achillesowa naszej branży. Niestety problem zespołów projektowych, które są powoływane do nowych projektów. Robią świetne rzeczy, dużo się uczą, ale potem niestety zespoły zostają rozwiązane pod koniec projektu. Mamy szablon do wyciągnięcia wniosków z doświadczeń oraz przepływy pracy, które pozwalają uchwycić naszą drogę przez cały projekt. Zespoły będą mogły wrócić do nich przy podobnych projektach, by zrozumieć, jak uniknąć analogicznych problemów.
Ok, więc mamy wiele szablonów. I co dalej? Jak używać ich w naszym workflow?
Teraz dowiedzmy się właśnie o workflow ISO 19650 ze wspomnianymi 8 głównymi etapami, począwszy od oceny i potrzeb, po zamknięcie projektu. Tworzy to coś w rodzaju torów pływackich dla zaangażowanych zespołów.
I tak, po lewej mamy interesariuszy projektu, więc zaczynamy od zamawiającego, który wyznacza zarządcę informacji. To jest kluczowe, aby wiedzieć, kto jest odpowiedzialny za zarządzanie informacjami i pomóc w ustaleniu wymagań. Miejmy nadzieję, że zamawiający dysponuje zbiorem dokumentów, które pomogą w określeniu wymagań do zaproszenia do składania ofert. Dokumenty te pomogą określić właśnie Exchange Information Requirements, na które następnie potrzebujemy odpowiedzi od potencjalnych głównych wykonawców, czyli tych, którzy podpisują bezpośrednio kontrakt z zamawiającym. Wiele odpowiedzi oznacza wiele potencjalnych tych wstępnych planów realizacji BIM, rejestrów ryzyka i planów mobilizacji. W następnym kroku wybrana organizacja zawiera umowę na realizację projektu do szczegółowego BEP-u. Należy dodać matrycę odpowiedzialności, główny plan dostarczania informacji MIDP. I dla wszystkich zespołów, które wykonują pracę, plany dostarczenia informacji o zadaniach. Ostatnią częścią tego workflow jest oczywiście określenie, w jaki sposób będziemy dostarczać ten projekt, mobilizacja, weryfikacja spełnienia wymagań, a następnie zakończenie i wyciągnięcie wniosków.
Ten przepływ pracy jest obsługiwany oczywiście przez Plannerly.
Wszystkie szablony mamy zawarte w modułach plan i zakres. Są to edytowane szablony, których oczywiście możesz używać.
Na platformie możesz skonfigurować zespoły i przypisać im odpowiedzialność za określone sekcje, a następnie zaprosić członków zespołu i określić dla nich odpowiedzialne poziomy uprawnień.
Jest to ważna rzecz, aby kontrolować, co zespoły zaproszone do przetargu widzą i do jakich dokumentów mają dostęp. To obieg pracy również określony w ISO, czyli praca w toku, elementy udostępnione i elementy opublikowane. Możemy to kontrolować na poziomie dokumentów i poszczególnych sekcji.
Ogromnie ważna rzecz, ogromnie ważną rzeczą jest zebranie wszystkich tych informacji w tym samym obszarze, w którym są tworzone. Zamiast korzystać z różnych platform do komunikacji i przetwarzania informacji zwrotnych, robimy to w jednym miejscu.
Dokładnie. Tak więc po otrzymaniu zaproszenia określamy odpowiedź. Zespół, który daje odpowiedź, musi się zaangażować, współpracować i zadawać pytania zamawiającemu. W tradycyjnym sposobie pracy po przygotowaniu całości dokumentu wysłalibyśmy plik PDF, no ale analiza i zebranie opinii wszystkich zajęłaby dużo czasu. <clears throat> Jest to jedna z fajniejszych rzeczy we współpracy online, że zespoły zaproszone do tego przetargu mogą zadawać pytania i uzyskiwać odpowiedzi w aplikacji w czasie rzeczywistym. Zamiast bazgrać na wydrukach z PDF-ów albo korzystać z całkiem zewnętrznych systemów, tutaj trzymamy wszystko razem w jednym miejscu.
Następnym krokiem w procesie jest wybór głównego wykonawcy. Do jego obowiązków będzie należeć określenie odpowiedzialności za zadania. Wszystko to jest skonfigurowane w Plannerly w ramach zakresu z pomocą matrycy odpowiedzialności TIDP i MIDP.
W tym module zespoły mogą wizualnie zrozumieć kamienie milowe lub cele BIM oraz określić listę wymaganych elementów niezbędnych do osiągnięcia tych celów. Możemy tutaj również określić wymagane informacje oraz to, kto będzie za nie odpowiedzialny. To jedna z najważniejszych rzeczy do uwzględnienia.
Dalej mamy poziom niezbędnej informacji. Określa się, ile wysiłku jest potrzebne na przygotowanie elementów. Używanie zaleceń określonych w innej normie ISO 17412 opisującej Level of Information Need to naprawdę świetny sposób na dokładniejsze określenie wymagań dotyczących szczegółowości. Następnie możemy przygotować listy zadań w ramach planów dostarczania informacji o zadaniach, TIDP. Powyżej widzimy trzy dla architekta, instalatora i architekta krajobrazu. Wszystko to podsumowane i przejrzyste. Co i kiedy dostarczają, jak to zostanie sklasyfikowane i dostarczone w ramach rezultatów.
Super posiadać to wszystko w jednym miejscu, ale co jeśli chcesz mieć potwierdzenie na papierze? Jedną z kluczowych spraw jest jasne podsumowanie wymagań dla rezultatów. Aby uprościć zrozumienie zakresu, możemy przefiltrować wymagania na podstawie kamienia milowego lub zespołu zadaniowego. Jak widzieliśmy we wprowadzeniu, można szybko wygenerować pliki PDF. Te mogą być częścią składową umowy.
Dobra, skoro wiemy, co musimy dostarczyć, teraz zmobilizujmy zespół. Sprawdźmy, czy na drodze do sukcesu nie stoją jakieś przeszkody. Przekonajmy się, czy wszyscy rozumieją swoje obowiązki i upewnijmy się również, że możemy odpowiednio weryfikować informacje oraz że spełniamy wszystkie wymagania i wyciągamy lekcje z naszych działań. Jak zarządzamy zadaniami i statusem pracy w ramach realizacji projektu? Każdy zespół ma określony poziom uprawnień, więc widzi tylko to, co ich dotyczy. Mogą filtrować według własnego zakresu pracy, wyświetlać zadania, które są w trakcie realizacji i samodzielnie dokonywać aktualizacji postępów.
Zazwyczaj osoba tworząca lub edytująca model rozwija te zadania i doprowadza je do punktu, w którym koordynator może zweryfikować poziom niezbędnej informacji. Wszystko to połączone jest z modelem, a nawet mamy bezpośrednią integrację z BIM 360. Te funkcjonalności naprawdę pomagają upewnić się, że spełniamy oczekiwania i dostarczamy modele lepszej jakości.
Powiązanie modelu z wymaganiami w ramach tych samych przepływów pracy znacznie poprawia wydajność. Ważne jest, aby upewniać się, że nic nie brakuje. I aby móc zrozumieć, co jest sprawdzane, co zostało wykonane i czy wszystko jest na dobrej drodze do sukcesu, wizualizacja tego stanu jest naprawdę kluczowa.
Ok. Przyjrzeliśmy się przepływowi pracy od oceny i zdefiniowania potrzeb, przez przetarg, otrzymanie odpowiedzi, wybór wykonawców i dostarczenie rezultatów. Dzisiejszy webinar to jedynie wprowadzenie do tych tematów. Podczas następnych spotkań przedstawimy też dokładnie każdy z szablonów. Pokażemy, jak z nich korzystać, jak je wdrożyć, aby uzyskać lepsze wyniki w prowadzonych projektach.
Na koniec zróbmy krótkie podsumowanie, bo omówiliśmy wiele. Istnieje wiele narzędzi, które pomagają nam w tworzeniu modeli BIM, ale zarządzanie standardami i zarządzanie przepływami pracy, procesem, niestety opiera się na biznesowych narzędziach do zarządzania, a nie dedykowanych do zarządzania informacjami BIM.
Zwykle praca na dokumentach BIM-owych jest zupełnie odłączona od przepływów pracy BIM. Dlatego Plannerly stworzyło zintegrowany, bardziej wydajny przepływ pracy, który jest dostarczany w środowisku chmurowym. A my wbudowaliśmy w tę platformę szablony ISO 19650, aby ułatwić pracę zespołu.
Dzięki temu łatwiej jest zacząć, mając możliwość tworzenia i zarządzania wszystkimi dokumentami online. Ułatwia to komentowanie, zapewnianie dostępu zespołom w odpowiednim czasie. Mamy możliwość kontrolowania tego, co jest udostępniane i co jest publikowane do autoryzowanego użytku,
Mając połączone narzędzia z procesami, jesteśmy w stanie filtrować dokumenty i przechowywać je w jednym projekcie. Mamy też możliwość sprawdzenia zgodności z wymaganiami umownymi, kiedy model jest dostarczany w trakcie realizacji projektu. I to tyle. Dziękujemy bardzo. Na koniec, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej i zaangażować się w naukę Plannerly, możecie obejrzeć filmy z serii Podstawy lub dać nam znać, czy chcecie zaplanować zajęcia tak zwane Smart Lean BIM Masterclass. Lub zarejestrować się przy pomocy linku, który wysłaliśmy na czacie, bo po rejestracji będziecie mogli wypróbować pierwszy z szablonów przetłumaczonych na język polski OIR. Lub no, oczywiście możecie poczekać na kolejne webinaria, które będą się odbywać co 2 tygodnie. I za każdym razem będziemy udostępniać kolejne szablony dla zarejestrowanych uczestników.
na które serdecznie zapraszamy.